Dzień dobry, witam Was na kanale Tłuste Gary. Dzisiaj przygotujemy żurek wielkanocny z dodatkiem białej kiełbasy i jajka. W wielu domach to danie obowiązkowe, zatem nie mogło go zabraknąć. Zaczynamy od podsmażenia na patelni dwustu gramów boczku pociętego w kostkę. Może być również boczek wędzony. Z kiełbasy obieramy skórę i kroimy ją w kostkę. Następnie również kroimy cztery ząbki czosnku oraz dwie średnie cebule. Gdy wszystko jest gotowe, dodajemy do podsmażonego boczku, mieszamy i trzymamy jeszcze na patelni około dziesięć minut. W międzyczasie gotujemy pięć jajek na twardo. Do większego garnka wlewamy około jednego litra rosołu lub wywaru z kości, doprowadzamy do wrzenia. Wkładamy cztery białe kiełbasy i gotujemy około piętnaście minut pod przykryciem. W kolejnym kroku wyjmujemy ugotowane kiełbasy i przekładamy na talerz, aby wystygły. Do garnka dodajemy podsmażony boczek z kiełbasą oraz przyprawy. Łyżeczkę majeranku, łyżeczkę czosnku w płatkach oraz dolewamy zakwas na żurek. Ja używam żurku śląskiego kupionego w Auchan o pojemności czterystu osiemdziesięciu mililitrów. Nie wlewam całej butelki, a jedynie płyn. Mąka zostaje w butelce. W ten sposób nie dokładamy niepotrzebnych węglowodanów do zupy, a smak jest w zakwasie. Przykrywam całość pokrywką i gotuję na małej mocy około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut. Zamiast zakwasu na żurek można również użyć ogórków kiszonych. Należy zmiksować sto pięćdziesiąt gramów ogórków na gładki mus, a następnie dolać około stu pięćdziesięciu mililitrów soku z ogórków dla smaku. Może być więcej, może być mniej. W tym czasie ostudzone jajka obieram ze skorupki, a następnie kroję na połówki. Z chłodnej białej kiełbasy zdejmuję skórę i kroję ją w plastry. Do nadal gotującej się zupy dokładam kiełbasę.
W kolejnym kroku w mniejszym naczyniu mam dwieście mililitrów kwaśnej śmietany trzydziestoprocentowej. Dodaję do niej dwie łyżki wazowe gorącej zupy i mieszam. Następnie przelewam zawartość do garnka. Dokładnie mieszam i doprawiam do smaku solą oraz pieprzem. Gotuję jeszcze około pięciu minut i zupa jest gotowa. Przelewam na talerz, dodaję po jednym jajku oraz dekoruję natką pietruszki. Życzę Wam wesołych świąt i smacznego jajka.